dwunastego października. Idziemy prosto na Moskwę. Jestem wykończony. Potworny mróz, a my jesteśmy bez rękawiczek i zimowego wyposażenia. Kolejny dzień. Natknęliśmy się na kilka uli. Słowo daję, ależ wchłonęliśmy ten miód. Wpychaliśmy go w siebie, jakby to był chleb. Zostaliśmy wyznaczeni do śmiałego ataku na lotnisko, które mamy zdobyć przy pomocy trzech dział przeciwpancernych i trzech karabinów maszynowych. Więc ruszamy, zabierając je ze sobą. Schodzimy ze zbocza, wszystko cicho, żadnych śladów kół, nic. A jednak to miejsce musi być gdzieś tutaj. Nagle rozległy się krzyki. Tu jest samolot, tu jest następny i tu też. Karabiny maszynowe były w gotowości. Spodziewałem się, że lada chwila zacznie się strzelanina. Ale ani dźwięku. Podeszliśmy bliżej i zobaczyliśmy, że samoloty zostały porzucone. W rzeczywistości były to atrapy ze sklejki. Trzy bombowce i dwa myśliwce. Taka jest prawdziwa historia zdobycia lotniska pod Moskwą.